Siemano, witajcie, tutaj Wojan Team i dziś będziemy układać puzzle z kotów. <laughs> Ha, takie fajne puzelki z mega fajnymi, słodkimi kotkami. I te kotki trzeba wpasowywać w odpowiednie miejsce na naszej planszy. Na przykład patrzcie, teraz mamy znacznie trudniejsze zadanie. Mamy do ułożenia w ten prostokąt raz, dwa, trzy, cztery, pięć kotków. No to dajmy na początku tego kotka tutaj. Teraz dajmy na przykład w tym miejscu drugiego kotka. Teraz dajmy tutaj kolejnego. O, już jak widzicie, pięknie udało nam się to ułożyć. Proszę bardzo. I mamy ułożone puzzle. Kotki są tutaj śmiesznie ułożone. Ej, jak one słodko wyglądają. I przechodzimy do kolejnego puzzla od razu. A co mamy kolejne? Oj, zaczyna się robić trudniej. Okej, w jaki sposób? Może na początku dajmy to tutaj. Okej, już widzę, że to będzie problem. To tutaj nie pasuje. Może lepiej jednak tu. O, i teraz czerwony wpasowuje się tutaj idealnie. A co się by wydarzyło, gdybym włożył jakiegoś kotka w złe miejsce? Na przykład tego kotka dajmy tu. O, co jest grane? Czekaj, jeszcze, a tutaj? What? A tu? Ej, no co to się odwala? Okej. Czekaj, dajmy go tu. Zaraz pomyślimy. Nie, nie, jednak nie tu, jednak tutaj nie pasuje. A, źle, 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 źle te kotki, wszystkie zostały tutaj ułożone. Chyba jednak... O nie, czy ja mogę zmienić im miejsce? A, czyli one są w dobrym miejscu. Ej, tak, one są w dobrym miejscu, teraz to widzę, patrzcie. Elo! No i mamy to ułożone, pięknie. Czyli faktycznie tutaj trzeba być bardzo skupionym i bardzo dobrze to układać, bo jeżeli tak nie zrobimy, to będzie naprawdę lipa i nie będą mogły koty zostać tutaj ułożone. Dobra, <laughs> mamy kolejne zadanie. O nie, co tutaj się dzieje? Dobrze, zacznijmy od czerwonego. Widzę, że tutaj pasuje ten czerwony. Chodźmy dalej po... Ten ziomek tu, tu, nie, nie pasuje tu. Dobra, odpuśćmy sobie z nim, może jednak ten ziomek. Czy tutaj można coś zrobić? Tak, to pasuje, patrz, idealnie. Tu, tak, tu i tu i tutaj. Idealnie, widzowie, to ułożyliśmy. Fajnie nam idzie, myślę, że naprawdę bardzo sprawnie. O, osiągnęliśmy level numer 2, więc coś dostajemy za to? Chyba nie. No style unlocked into wins. Czyli nowy style jakiś będzie odblokowany. Fajnie. No i teraz zaczynamy z grubej rury, więc zacznijmy może od czegoś takiego. Czekajcie. Tutaj ten kotek pasuje świetnie. Dalej chodźmy. O, z tym kotkiem. Czekaj, tutaj. Idealnie wpasowuje się kolejny kotek, więc bardzo dobrze. Następnie, tak się zastanawiam nad tym kotkiem tu. Nie wiem, czy on będzie tutaj pasował. Teraz ten kotek tu. Oj, coś chyba źle kombinuję, widzowie. Chociaż czekajcie, będziemy dalej to sprawdzać. Jest git. Nie, już widzę, że jest źle. Już widzę, że jest źle, o tutaj. Ten kotek, który pasuje, teraz ten będzie Z tej strony. O, i tutaj mamy to ułożone. Lol, jak te kotki w ogóle śmiesznie wyglądają. Ej, patrz, one walczą ze sobą. Okej, a tego kotka damy tu. Ej, patrz, on się wkurza, ten szary. Okej, dajmy na Garfielda kota. <laughs> Nie, dobra, ale śmieszna reakcja tych kotków jest. Idziemy dalej w takim razie do kolejnego etapu. W kolejnym etapie będziemy mieli pewnie znowu... O, jeszcze jedna wygrana i mamy jakieś coś nowego. Okej, jakaś reklama, nie chcemy. I mamy! Dobrze, co teraz? Zacznijmy może w ten sposób. Co tutaj się będzie działo? Wow, o dziwo trafiłem, czajcie? Od razu trafiłem tym ziomem. Spróbujmy z tym gostkiem tu. Też trafiłem! Perfekcyjnie! Teraz dajmy coś w tym stylu. Też trafiłem, widzowie! Za każdym... A, źle, dobra, tu. O, świetnie. Za każdym razem trafiłem. Yo! Ej, nie wierzę, że udało nam się za pierwszym razem każdego kota w dobrym miejscu umieścić. To akurat nie wiem, czy to była kwestia szczęścia, czy co. O, dressed up. Czyli można teraz nasze koty ubrać w jakieś ubrania. Dobra, try now, puzzle mattress. Nie, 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 idziemy dalej. Co to jest hard mode? Okej, moglibyśmy dać hard mode, ale chyba nie będziemy tego dawać teraz. Dobra, patrz, teraz mamy nasze zwierzątka ubrane w jakieś kostiumy. Dajmy jednego tutaj. Okej, on już tutaj nie pasuje, widzę. A tu? Tutaj tak, tutaj pasuje, więc bardzo dobrze. Więc domyślam się, że tutaj musi być kolejne. Teraz trzeba dać tutaj kolejnego, tak? Tutaj kolejnego i tutaj kolejnego. Mamy to! Okej, jak widzicie, dodali nam teraz kota ubranego w jakieś ubranko. Śmiesznie. W ogóle kto wpadł na pomysł, żeby te koty były tak układane w puzzle? Nie wiem, nie wierzę. A czemu koty, a nie psy na przykład? Widzowie, napiszcie, czy wolicie bardziej koty, czy psy. A poza tym oczywiście zapraszam do sklepu na wojanshop.pl. Pierwsza linia w opisie, dołączajcie do teamu Wojana do białego rana. Pamiętajcie, że do każdego zamówienia jest dołączane zdjęcie z ręcznie podpisywanym autografem kompletnie za darmo. Zamówienia są dostarczane bardzo szybko do was. O, tutaj pasuje nam idealnie ten kotek. Oraz dostajecie również naklejki z ręcznie podpisywanym autografem. Mega fajne rzeczy, więc zapraszam. Pierwsza linia w opisie, naprawdę warto. Dobra, chodźmy sobie dalej w takim razie tutaj testować. Czekaj, póki co trafiłem wszystkie zwierzątka dobrze, oprócz tego i już tutaj mamy problem. To zwierzątko tutaj nie pasuje, więc do widzenia. Weźmy sobie teraz... O, tutaj to będzie pasowało, świetnie. Co dalej w takim razie? Wydaje mi się, że to zwierzątko może tutaj pasować. Tak. To zwierzątko będzie tutaj pasować. Tak. To tu i mamy cały zestaw. Dobra, ty, widzowie, ja jestem obecnie geniuszem, co nie? Idzie mi świetnie. Nowy blok jakiś odblokowany, ale nie chcemy tego nowego bloku, chociaż... Chyba nie mamy wyboru, chyba musimy ten kolejny blok odblokować, w sensie go wykorzystywać. A nie ma go tutaj. Dobra, patrz, można... <gasps> Wow, można zmieniać wyglądy naszych postaci. Nie, nie chcemy bloków, chcemy koty. Idziemy dalej. Weźmy sobie od razu jeden bloczek tutaj. Pasuje świetnie. Kolejny w takim razie. Kolejny dajmy tu. Jest, pasuje! Ja nie wiem, widzowie, jakoś tak sam z siebie To rozwiązuję i trafiam za każdym razem. Kolejny raz trafiłem. Teraz tutaj będzie to. Dobrze! Wszystkie za każdym razem trafiamy. Teraz to będzie tutaj. To będzie tutaj. Dobrze! Trafiłem wszystkie. Bez żadnego błędu, więc tutaj jestem mega z siebie dumny. Brawo dla mnie, co nie? Let's go! Lecimy, lecimy, nie śpimy, od razu dawaj nam kolejnego puzzla. Nie chcemy reklamy, kolejnego puzzla nam dawaj. I co mamy tutaj kolejne? W takim razie. Dobra, spróbujmy też to zrobić bez żadnego błędu. To już tutaj nie damy rady. Tutaj. Jest! Trafiłem! Najgorzej z tym pierwszym trafić. Teraz ten ziomeczek tutaj. Jest! Kolejny trafiony! No to już mamy dwa. Teraz powinno pójść z górki, co nie? Obstawiam, że ten ziomek może być tu. Jest! Dobrze. Ten ziomek tutaj. Dobrze! I teraz co dalej? Czekaj, tutaj ten ziomek? Tak! Tak, idealnie, dobra, dobra, już widzę. Jest! Kolejny raz udało mi się wszystkie koty ułożyć bez żadnego błędu. Nie popełniłem ani jednego błędu, widzowie, i mamy nowego kociaka. Siema, fajny kociak, w takim razie bierzemy go i sprawdźmy, jak będzie wyglądał. Nie chcę reklam, nie chcę reklam, widzowie, nie lubię reklam w tych grach. O, widzicie, to jest ten nowy kotek. Dobra, obstawiamy, gdzie ten nowy kotek może trafić. Tutaj na pewno nie. Jak trafię dobrze tym jednym kotem, to będę mistrzem. Uwaga, tutaj. Yo! Yo! Trafiłem! Nie wierzę, że ten kot naprawdę tutaj pasował. Okej. Spróbujmy w takim razie pójść za ciosem i nie popełnić żadnego błędu. Teraz ten tu. Dobrze! <laughs> Dobra, czekajcie, teraz ten tutaj będzie. Dobrze! W takim razie ten musi pójść tu. Świetnie! I mamy już! Mamy już rozwiązane. Tu i tu. Wszystkie znowu zrobiłem bez żadnego błędu. Widzowie, czy to jest jakoś, nie wiem, jestem po prostu w tą grę idealny, nie? Idzie mi perfekcyjnie. Znowu jeszcze tylko dwie wygrane i będziemy mieli nowego skina odblokowanego, więc bardzo się cieszę. Mamy kolejne wyzwanko. To na pewno będzie tu. Świetnie, ten kociak. Mamy kolejnego kociaka, który pasuje świetnie w to miejsce. Weźmy sobie teraz... Gdzie ten ziomek pasuje? Ten ziomek wygląda jakby... Nie, tutaj nie pasuje. Widzicie? Błąd. Nie skupiłem się za bardzo. Dobra, odłóżmy sobie tego ziomka w takim razie. O, tutaj! Świetnie! Teraz dobrze trafiłem. No i tak, tutaj już widzę, że to się pięknie układa w całość. O, ty, widzowie, tutaj jednak nie. O, tutaj, dobra, tak, okej. Czyli tutaj już miałem pierwsze małe problemy, małe kłopoty, ale poszło mi i tak bardzo dobrze. Myślę, że ostatecznie i tak tych błędów jakoś bardzo dużo nie miałem. Idziemy dalej! Idziemy dalej do kolejnej rozgrywki. I co my mamy teraz tutaj? Dobra, spróbujmy bez żadnego błędu zrobić to. Będzie to dosyć trudne.
Ponieważ naprawdę jest tutaj wyzwanie, widzowie, jest tu wyzwanie. Na pewno jeden będzie tu. Świetnie, okej. Na pewno jeden będzie tu. Świetnie, tylko one tutaj pasowały. I teraz lecimy dalej. Szary pasuje w to miejsce. I tak się składa, że trafiłem. Kolejny wydaje mi się, że musi być... Tutaj ten nie może być, więc musi być ten tu. Tak! Jest! Dobrze, dobrze. I teraz już mamy końcóweczkę. Końcóweczka udana. I znowu bez żadnego błędu. Co? Dobra, dajcie mi jakieś trudniejsze, bo ja tutaj jestem w to za dobry po prostu. Jestem w to za dobry i mamy... Uuu, you reached level 6, więc mamy szósty level. Jeszcze 3 wygrane i będziemy mieli, widzowie, kolejną skórkę. O lol, jak ten kot śmiesznie wygląda. To jest jakiś nowy kociak. Dobra, gdzie on pasuje? Tutaj pasuje. Yes, sir! Pięknie. Czy to tu pasuje? Nie. Natomiast tutaj już tak. Od razu idziemy z szarym. Następnie ten ziomeczek. I nasz niebieski. Mamy znowu wszystkie ułożone bez żadnego błędu. Wydaje mi się, że ja w tej grze po prostu do tej gry jestem stworzony. Nie ma opcji, że nie. Idziemy dalej. Jakie będą kolejne puzzle? Napiszcie, widzowie, czy wam też tak dobrze by poszło, bo ja naprawdę czuję się w formie. O, do czasu, widzicie, już nie pasuje to tutaj, więc chodźmy niżej. Już niżej pasuje, więc git. Dobra, pierwszy mały błąd. Tutaj od razu będzie szary, to widać. Dalej lecimy z naszym ziomeczkiem. Oj. Oj, co teraz? Tutaj? Tak, dobrze. Nasz niebieski idzie tutaj w lewy górny róg. I następnie drugi jasno-niebieski w tą stronę. I teraz trzeba dobrze to ułożyć, ponieważ może być przypał. Jeden tu, świetnie, drugi leci od razu pod nim i mamy ostatniego niebieskiego. Świetnie, widzowie, udało nam się znowu praktycznie bezbłędnie. No jeden błąd był, co nie? Jeden błąd, ale to nieznaczne. I tak bardzo dobrze nam idzie. Next! Wow, zaczynają być coraz większe te puzzle. Idziemy w takim razie. Jakby to zacząć w takim razie? Zacznijmy to w ten sposób może. Albo tu? Dobra, tu. Dobrze! Huhu! Okej, teraz niebieski musi być z tej strony. Świetnie. Gdzie pasuje ten ziomeczek? Tutaj jedynie pasuje. Ale fajnie. I teraz mamy jego kolegę. Tu idealnie wpasowuje się zielony kolega. I nasz ostatni. Nice! Kolejne puzzle ułożone bezproblemowo. Już się nie mogę doczekać kolejnych. I mamy nowego kota! Nowe ubranko dla kota niebieskiego, więc bardzo mi się to podoba. Niebieski to mój kolor. I nie chcemy żadnych reklam. Idziemy dalej. Yo, to naprawdę zaczyna być coraz trudniejsze. Okej, szary od razu idzie tu. Następnie zielony. Ej, no nie.
Nie mów, że to będzie tak proste. No naprawdę? Przecież to było wiadomo od samego początku, gdzie jaki kociak pójdzie. Nie, to by musiał się przydać jakiś trudniejszy poziom. Ej, tutaj dało się zmienić poziomy, co nie? Widzowie, to czekajcie, close. Weźmy sobie... O, można... Hard mode! Dawaj hard mode. Ok? I dawaj kolejny w takim razie. Gdzie jest kolejny? Next, please. Dobra, wziąłem tryb hard i spójrzcie, od razu więcej nam się pojawiło puzli. W takim razie zaczynamy myśleć. Ten tutaj już nie pasuje. Widzicie? Pierwszy błąd. Wystarczyło włączyć tryb hard. Gdzie będzie pasował ten nasz ziomek jeden? Tu? Tu? Dobrze! Pasuje! Idziemy dalej w takim razie od razu za ciosem i spróbujmy się wstrzelić z tym typkiem z tej strony. Świetnie. Okej, póki co tryb hard idzie nam w miarę dobrze. Chociaż nie, już mamy pierwszy problem. Już mamy pierwszy problem? A może tak? Nie. <laughs> Ej, jak śmiesznie. Już jest problem, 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 problem. Tutaj nie, tutaj nie. Tutaj? Dobrze! Dobrze trafiłem. Teraz niebieski z tej strony, świetnie. Tutaj idealnie wpasowuje się czerwony. Ej, nie, nie. Nie pasuje tutaj czerwony? To gdzie pasuje czerwony? Nie, niemożliwe. <gasps> Ej, okej. Okej, widzowie. Bo jak widzicie, dwa kotki były dodatkowo. I to dlatego na początku coś mi tutaj nie pasowało. Ten czerwony od samego początku tam mógł być, więc dobrze go tam ustawiliśmy. Tylko nie pojawiła mi się animacja, że on tam pasuje. W takim razie już widzimy, że tutaj są takie podchwytliwe niektóre puzzle, ponieważ niektóre nie pokazuje, że mogą być w tym miejscu. Wręcz przeciwnie, no właśnie. Dlatego trzeba uważać. Okej, chodźmy w takim razie dalej, sprawdźmy to. Nie, ten ziomek tutaj nie pasuje. Co mogłoby tutaj pasować w takim razie? Ten ziomek tu? Okej, zaczyna być oczywiście znowu z górki, pod górkę. Spróbujmy, spróbujmy, zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, co się wydarzy. Uwaga. O nie, tutaj nic nie pasuje, widzowie. Tutaj nic nie pasuje, źle, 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 źle. Wszystko tutaj było źle. W takim razie jest problem. Ten ziomek też tutaj nie pasuje. Okej, tutaj. Widzowie, ja już... O lol! <laughs> Dobra, nie wpadłbym, że on tutaj pasuje. Nigdy w życiu. Gdzie można teraz ustawić? O, tak, tak, tak. Już wiem, już widzę, już widzę. Już wszystko zaczyna się układać w całość. Teraz trzeba niebieskiego dać tu. Następnie tego zioma tu. I świetnie, mamy to, widzowie, mamy to. Tym razem wszystkie koty się wpasowały tutaj perfekcyjnie, ale faktycznie hardcore mode jest trudny. Jest no znacznie trudniejszy niż te poprzednie. W takim razie next.
Dajcie nam nexta. I na nexcie znowu zaczynamy z grubej rury. Uwaga. Okej, pasuje na szczęście. Teraz dalej musimy się zastanowić, który by pasował w tym miejscu. Może ten ziomek? Tak, pasuje. To od razu jego kolegę tutaj umieścimy. Nie, ten kolega tutaj nie pasuje. Natomiast ten kolega? Nie, też nie pasuje. Tutaj też nie. Dobra, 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 nie będę próbował za dużo. Koniec. Muszę pomyśleć w takim razie. Tutaj drugi nie, ten żółty. No, pomarańczowy. Okej. Jest dobrze, pasuje w takim razie. Ten ziomek tu. Nie? Albo to jest pułapka, kto wie. No właśnie, może mi po prostu to nie pokazało. Gdzie można dalej w takim razie? Ten na pewno tutaj nie. Ten? Okej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, to źle. Chyba że tu? Tu? Nie, już go ustawiałem z tej strony i było źle. A czekaj, dajmy... O, ho, ho, widzicie? Pasuje. I co teraz dalej można zrobić? Można coś takiego zrobić? Nie, to nie pasuje? To ja już nie wiem. Ej, chyba że teraz czerwony. Dobra, zaczynam się miętolić za bardzo. Tu, dobrze, tu. Okej. Teraz nasz ziom. <gasps> Czekaj. Nasz ziom tutaj? Dobrze, tutaj nasz ziom pasuje. Ten ziom z tej strony idealnie. Zaczyna się układać to w całość. Tu, tu i mamy ostatnią resztkę. Nie, sorry, tutaj. Mamy to! Okej, tutaj znowu było troszeczkę problematycznie, ale udało nam się to ułożyć. Dajcie znać, czy wam też by się to udało. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.